Witajcie moi drodzy ludkowie, tutaj Pyrkom.
I wzdychacz.
I dzisiaj zagramy sobie zielonymi dekami z Planeswalker Deck Core Setu 21. Jak zagram Garrukiem, znaczy ja zagram Garrukiem z 21, a Pyrkom zagra
Vivien.
z 20, czyli zeszłorocznym deckiem Planeswalker. Zapraszamy na rozgrywkę. Tak więc przechodzimy już do rozgrywki. Pierwszy rzut na kolejność. Dobra. Ty będziesz zaczynał.
Okej.
Dobra, najpierw przełożenie. Ja przekładam twoją, bo każdy ma po swojej prawej ręce talię. Dobra, ty moją.
A nie po lewej. A, po prawej swoją, sorry.
Tak jest. Dobra, zabieramy do siebie. Dobieramy standardowo 7 kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I dalej nie umiem liczyć 7. Dobra. Ja zostawiam.
Ja zostawię, to będzie ciekawe.
Dobra, ty zaczynasz. Tak więc nie pamiętaj, nie dobierasz.
Dobra, to kładę land i kończę.
Dobra. Ja dobieram, bo jestem jako drugi. I kładę Superland.
O kurde.
No. To są te nowe landy z M21. Tutaj pokażemy. One się różnią od landów tym. O. One są teoretycznie trochę bardziej wypasione.
To jest taki Ultimate Land.
Tak, dokładnie. Ultraland. Dobra. I kończę turę, kończę turę.
Dobra, to ja dobieram. Kładę land, kończę.
Dobieram. No to, żem potasował. Tapuję. I wchodzi Dinożaru. Dinożaru ma Defendera, czyli nie może atakować, ale jeżeli mam kreaturę z atakiem 4 lub większym, to będzie już mógł.
A, okej.
No.
Dobra, to ja dobieram. Kładę i kończę.
Mam wrażenie, że ta talia ma jeden bardzo poważny minus moja. Odtapowuję oczywiście, ile potrzebuję? Aha, tyle potrzebuję. To, no dobra, tapuję 2. Wchodzi drugi dinożarł.
Kurde, armię już zrobi, no ja nie wierzę.
Panie, ja mam defendery i one nie atakują na razie.
A, faktycznie, dobra.
Ja mogę się co najwyżej bronić, to mówię, co najwyżej.
Kładę land i kończę.
Dobieram. Mówię, potasowanie piękne. Tapuję tym razem 4. I wystawiam kolejne dwa dinożarły. Nie no, żartuję. Wystawiam jednego dinożarła.
On Defendera nie ma. Koniec.
Wystawię dwa kolejne dinozaury. Nie, wystawię tylko jednego.
Teraz wersja ekonomiczna. Dobra, dobieraj.
Dobra, dobieram. Kładę. I tapuję 5.
Ile? Czemu? Ała!
I wchodzi goryl. Trample.
Tak, wiem, trampki przechodzą obrażenia. Dobra, kończysz?
Ojej. Mhm.
Believe in the heart of the cards.
<laughs>
To nigdy nie wychodzi w papierowej wersji. W cyfrowej ewentualnie może. Czekaj, sobie poskładam landy, pozwolisz?
A to ja w sumie też.
Dobra. W kubki po 3. No i tapuję 2. Ty, ty, ry, ty, ty, ry, ty, ry, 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 ry.
Dobieram. Kładę. I... Czekaj, co ty?
Już?
I mogę zaatakować, nie?
Mhm.
Ale to obrażenia i tak przychodzą.
Nie do końca. Muszą być obrażenia większe niż życie kreatur, które atakujesz.
Nie.
Czyli blokuję tymi dwoma. I jeden schodzi, a drugi zostaje na jednym HP, czyli nie schodzi. Bo ty masz 5 ataku, tak?
No niech to. Tak.
Dobra, ty masz 5 ataku, niech będziesz tutaj.
Okej, a tutaj jest, że jak on ginie, to dostaje kartę.
I on wraca. To drawuj. Nie krępuj się.
Czekaj, ale draw jest tego, że została jedna... Że jest moja runda, czy jest...
Zginął.
Że zginął i teraz jeszcze raz drawuję.
On ma when dies, tak?
No tak.
No to kiedy on zginie, nie na początku tury.
Ale nie, w sensie chodzi mi o to, że jak on teraz zginął i teraz jest moja tura, to ja jeszcze raz, tak?
Jeszcze dobierasz tak.
Okej.
Bo tam to było z efektu.
Dobra. A nie, czekaj! Boże! Ja miałem teraz turę, teraz twoja. Ja atakowałem.
A, włóż na spód w takim razie.
Mój błąd.
Zrób skraj, tak, bo żeby nie było, że grasz kartą, którą odkryłeś.
Mój błąd, przepraszam.
Nie, serio. Odtapowuję. Wchodzę za 2. Ping, ping. <laughs> Nie no, za 1 to było ping, ping.
Jak...
Kończę turę.
Dobra, zabieram. Kładę, kończę.
Serio, aż tak źle u nas obu?
Ty masz dinożarły!
Kładę land, kończę turę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, dobra.
Ej, no co jest? No kurde.
Serio, aż tak źle.
Kładę land, kończę.
Ja nie mogę, ej, panie, halo.
Moim błędem było zaatakowanie tym gorylem.
O, i to jest piękne kombo, pozwolisz, że otworzę sobie kosteczki. Znaczy, tapuję 3. Wystawiłem land w tej turze? Nie. Nie wystawiłem landu w tej turze, to wystawiam. Tapuję za 3. Kładę kotka. Tak, nasz moderator już się cieszy, skacze z radości.
<laughs> Nie.
I wyjmuję kostkę.
Zło.
I on nakłada na jedną kreaturkę, którą mam, kantorek +1/+1. Tak, w końcu kostki się przydały.
Ale to ten dinozaur jeszcze nie atakuje, tak? Czy atakuje?
Nie, on już atakuje, bo on, mam już, kontroluję 4-4, czyli i teraz tak, patrz.
A.
Wchodzę w ciebie za to wszystko. Tu jest 3, tu jest 3 i on dostaje +2, +2 do końca tury, jak mam kreaturę 4 lub większy. Czyli tu jest 4, 4 i 3, 11. Wchodzę w ciebie za 11.
Jak ja nie cierpię tych kombo twoich, ja nie wierzę.
Czekaj, czekaj. Ile miałeś? 18.
Tak.
Minus 11 to ile jest?
A, co 7, sorry.
No. Dobra. I kończę turę.
Dobra.
Dawaj, dasz radę.
A żeby cię ty...
Ej, nie serio? Nie, kończysz turę?
I am the king of land!
Kończysz turę?
I tak.
Dobra, powiem ci tak, ja to trochę przeciągnę w takim razie.
No nie, no.
Żebyś miał szansę cokolwiek pograć. Dobra, znowu tapuję 3. Znowu wchodzi kutek.
Mówię, moim błędem było to, że nie grałem defensywnie.
Oczywiście odtapowuję karty. Dobrze. I wchodzę w ciebie za 4. Jednym.
Czyli...
Na 3 zostajesz. Masz tyle landów, że w końcu musisz coś zagrać. Dawaj, graj.
Dobra, dobieram. O, w końcu.
Okej. Okay. A, dobra, bo ja stapowałem tego.
Dobra, co kładę land.
Mhm. A, ważne info. Kotek daje to, że kreaturki z +1/+1 z kanterkami mają trampla.
No.
Pamiętaj.
Zły koteł.
<laughs> Złe koteły. Bo dwa są.
Dobra, ile tam tapujesz, mów?
5.
Panie, czym ty we mnie wjeżdżasz? Jelonek, czekaj. Szukasz Vivien? Poszukaj lepiej Vivien. Ja ci dam możliwość zagrania. Bo jak jego wystawiasz, to jest ta koparka. To Vivien musi znaleźć swojego planeswalkera.
Dobra, czekaj. Oczywiście, że do góry nogami.
Weźcie chwilę bardzo nisko patrz. Weźcie na chwilę bardzo nisko patrz. Patrzcie, co ja mam. To jest jedna karta na ręce, jaką mam. Dobra, już.
Już się boję.
A mam 9 many. Także nie jest źle.
10 mamy.
9. 3.
Ale ja 10.
A, ale ja mówię o sobie. <clears throat> Planeswalker.
No czemu ty...
Bo ja wiem, czego tu szukasz. I tak ja muszę potem przetasować tę talię po wyszukaniu. On na wierzchu jest, prawda? Ona na wierzchu jest.
Nie wierzę w to. Nie, to nie ma... Nie. Ej, jak będzie... Nie.
Druga od góry, tak?
Tak.
Nie, dobra, dawaj, wyjmuj ją i ja potasuję ci talię. Żeby było szybciej.
Szlak jasny by to trafił.
Dobra.
Aha, fajnie.
Coś nawaliłem przy tasowaniu, bo karty są różną stroną.
Oczywiście!
Dobra, kładź sobie.
Oczywiście, że jej nie mogę zagrać, bo mi...
W tej turze, no nie możesz. Jaka szkoda.
Co za chamstwo.
Dobra, kończysz? Czy masz coś do zagrania jednak? Już? Kończysz?
Wie, Dobra. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem, ale...
Dobieram. Tapuję 4. I wystawiam kolejnego dinożarła. I wchodzę w ciebie za 4. Blokujesz?
Jak nie blokuję, to zginę, no to muszę zablokować, nie?
Wchodzi w ciebie jedno obrażenie, bo pamiętaj, że mają trample skotów.
No i w końcu zejdę do jednego.
Mhm. Trochę tak. Nie, nie zejdziesz do jednego, bo ja nie mam jak ci zadać jednego punktu obrażeń. Ja chcę jedną manę dostać, bez kitu.
Dobra.
Chcę jedną manę dostać, jedną jedyną.
Serio?
Tak, i wtedy będę bardzo szczęśliwym tym. Bardzo szczęśliwą marchewką.
Chyba nie zdążysz.
<laughs> No i tak. +1.
O, jak miło.
No ale teraz nie możesz szukać Vivien.
No, niestety.
Dobra, to kończysz? Czemu Vivien nie wystawiłeś? Halo?
A. Czekaj, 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 mam landa mogę w tej.
Wycofaj. A, dobra, dobra.
Dobra, to.
Tylko nie krzycz.
Przepraszam kamera. Znaczy widzowie.
Kamera, <laughs> widzowie chyba. Ale żeś poskładał te landy bez kitu.
Oj tam, oj tam.
Dobra. Tu, pokaż do kamery w ogóle. Okej. I tu połóż. Używasz jej efektu?
Tak.
Ona nakłada kanterki, tak?
Tak.
To ja ci muszę dać kostkę, tak?
Tak.
No to ci daję kostkę, tak? Ustaw sobie, ile tam potrzebujesz.
No +1, a więc 4 ma teraz.
Dobra. Oj, to mnie blokujesz. Niedobrze. Nie podoba mi się to. Dobra, kończ turę.
Kończę.
Dobra, dobieram. Jest! Dobra, wystawiłeś swojego Planeswalkera, się pobawiłeś już.
Seriously?
Tak, seriously.
Ja ci żadnego damage'a nie zadałem, weź.
3, 6, 10. I to licz minus 1. I używam Primal Might. Dzięki czemu do końca tury moja kreatura ma plus 9 plus 9. Ma jakby ilość mojej many minus 1 za zapłacenie.
Mhm.
I to jest plus 9 plus 9, czyli to ma 13, 13 i trampla.
Tak.
Pium!
Pera.
Dinożarły! Górą! No pyrkaj tą kostkę. Dobra.
Głupie dinożarły.
Więc przechodzimy do podsumowania. Tak więc, moi drodzy, w pojedynku zielonych, jednak, tak jak powiedziałem na nagraniu z openingu, Garruk wydaje się nieco silniejszy, nieco lepiej złożony niż Vivien. No cóż, tym razem ja byłem lepszy i za tydzień zapraszam Was na pojedynek dekami Chandr, czyli Chandra Planeswalker Deck 2, M20 i M21. Do zobaczenia i trzymajcie się.
Hej, hej.